So you said a moment ago that the world would be a lot better if it weren't broken into competing alliances, if there was cooperation globally.
Przed chwilą powiedział pan, że świat byłby o wiele lepszy, gdyby nie był podzielony na konkurujące ze sobą siły, gdyby istniała globalna współpraca.
One of the reasons you don't have that is because the current American administration is dead set against you.
Jednym z powodów, dla których tak nie jest, jest to, że obecna amerykańska administracja jest nastawiona przeciwko tobie.
Do you think if there were a new administration after Joe Biden that you would be able to reestablish communication with the U.S.
Czy sądzisz, że gdyby po Joe Bidenie nastała nowa administracja, byłbyś w stanie przywrócić komunikację z rządem USA?
government? Or does it not matter who the president
A może nie ma znaczenia, kto będzie prezydentem?
Сейчас скажу, но <clears throat> чтобы закончить предыдущий, у нас
Powiem ci,
I will tell you, but let me finish the
200 миллиардов.
ale pozwolę sobie dokończyć poprzednią myśl.
previous thought. We, together with my colleague and friend, President Xi Jinping, set a goal to reach $200 billion of mutual trade with China this year.
Wraz z moim kolegą i przyjacielem, prezydentem Xi Jinpingiem, postawiliśmy sobie za cel osiągnięcie w tym roku 200 miliardów dolarów wzajemnego handlu z Chinami.
We have exceeded this level. According to our figures, our bilateral trade with China totals already 230 billion, and the Chinese statistics says it is $240 billion.
Przekroczyliśmy ten poziom. Według naszych danych nasz dwustronny handel z Chinami wynosi już 230 miliardów, a chińskie statystyki mówią o 240 miliardach dolarów.
One more important thing, our trade is well balanced, mutually complementary in high-tech, energy, scientific research and development.
Jeszcze jedna ważna rzecz. Nasza wymiana handlowa jest dobrze zrównoważona, wzajemnie się uzupełnia w zakresie zaawansowanych technologii, energii, badań naukowych i rozwoju.
It is very balanced. As for BRICS, where Russia took over the presidency this year, the BRICS countries are, by and large, developing very rapidly.
Jeśli chodzi o kraje BRICS, w których Rosja objęła w tym roku przewodnictwo, to rozwijają się one bardzo szybko.
Look, if memory serves me right, back in 1992, the share of the G7 countries in the world economy amounted to 47%,
Jeśli mnie pamięć nie myli, w 1992 roku udział krajów G7 w światowej gospodarce wynosił 47%,
Дай бог памяти, чтобы
whereas in 2022 it was down to, I think, a little over 30%.
podczas gdy w 2022 roku spadł do, jak sądzę, nieco ponad 30%.
мировой экономике составляла
The BRICS countries accounted for only 16% in 1992, but now their share is greater than that of the G7.
Kraje BRICS stanowiły tylko 16% w 1992 roku, ale obecnie ich udział jest większy niż udział G7.
It has nothing to do with the events in Ukraine.
Nie ma to nic wspólnego z wydarzeniami na Ukrainie.
This is due to the trends of global development and world economy, as I mentioned just now.
Wynika to z trendów globalnego rozwoju i światowej gospodarki, o czym wspomniałem przed chwilą.
And this is inevitable.
I to jest nieuniknione.
This will keep happening. It is like the rise of the sun.
To będzie się działo. To jest jak promienie słońca.
You cannot prevent the sun from rising.
Nie można zapobiec wschodzącemu słońcu.
You have to adapt to it. How do the United States adapt?
Trzeba się do tego dostosowywać. W jaki sposób Stany Zjednoczone się dostosowują?
With the help of force, sanctions, pressure, bombings, and use of armed forces.
Za pomocą siły, sankcji, nacisków, bombardowań i użycia sił zbrojnych.
This is about self-conceit.
Tu chodzi o zarozumiałość.
Your political establishment does not understand that the world is changing under objective circumstances.
Wasz establishment polityczny nie rozumie, że świat zmienia się w obiektywnych okolicznościach.
And in order to preserve your level, even if someone aspires, pardon me, to the level of dominance, you have to make the right decisions in a competent and timely manner.
I aby zachować swój poziom, nawet jeśli ktoś aspiruje do poziomu dominacji, trzeba podejmować właściwe decyzje w sposób kompetentny i na czas.
Such brutal actions, including with regard to Russia and, say, other countries, are counterproductive.
Takie brutalne działania, w tym odniesieniu do Rosji i powiedzmy innych krajów, przynoszą efekt przeciwny do zamierzonego.
This is an obvious fact.
To jest oczywisty fakt.
It has already become evident.
To już stało się oczywiste.
свой уровень. Извините меня,
You just asked me if another leader comes and changes something.
Zapytałeś mnie, czy inny przywódca przyjdzie i coś zmieni.
It is not about the leader, it is not about the personality of a particular person.
Nie chodzi o przywódcę. Nie chodzi o osobowość konkretnej osoby.
I had a very good relationship with, say, Bush.
Miałem bardzo dobre relacje z prezydentem Bushem.
I know that in the United States he was portrayed as some kind of a country boy who does not understand much.
Wiem, że w Stanach Zjednoczonych przedstawiano go jako wiejskiego chłopca, który niewiele rozumie.
I assure you that this is not the case.
Zapewniam, że tak nie jest.
I think he made a lot of mistakes with regard to Russia too.
Myślę, że popełnił wiele błędów także w odniesieniu do Rosji.
I told you about 2008 and the decision in Bucharest to open the NATO's doors for Ukraine and so on.
Mówiłem o 2008 roku i decyzji w Bukareszcie o otwarciu drzwi NATO dla Ukrainy i tak dalej. To wydarzyło się za jego prezydentury.
That happened during his presidency. He actually exercised pressure on the Europeans.
W rzeczywistości wywierał presję na Europejczyków.
But in general, on a personal human level, I had a very good relationship with him.
Ale ogólnie, na poziomie osobistym miałem z nim bardzo dobre relacje.
He was no worse than any other American or Russian or European politician.
Nie był gorszy niż jakikolwiek inny polityk amerykański, rosyjski czy europejski.
I assure you, he understood what he was doing as well as others.
Zapewniam, że rozumiał, co robi, podobnie jak inni.
I had such personal relationship with Trump as well.
Miałem też takie osobiste relacje z Trumpem.
It is not about the personality of the leader, it is about the elite's mindset.
Nie chodzi o osobowość przywódcy. Chodzi o sposób myślenia elit.
Дело в настроениях.
If the idea of domination at any cost, based also on forceful actions, dominates the American society, nothing will change.
Jeśli idea dominacji za wszelką cenę, oparta również na działaniach siłowych, zdominuje amerykańskie społeczeństwo, nic się nie zmieni.
It will only get worse.
Będzie tylko gorzej.
But if, in the end, one comes to the awareness that the world has been changing due to the objective circumstances, and that one should be able to adapt to them in time, using the advantages that the US still has today, then perhaps something may change.
A jeśli w końcu ktoś dojdzie do świadomości, że świat się zmienia ze względu na obiektywne okoliczności i że powinien być w stanie dostosować się do nich w czasie, wykorzystując zalety, które Stany Zjednoczone nadal mają dzisiaj, to być może coś się zmieni.
И вот смотрите,
Look, China's economy has become the first economy in the world in purchasing power parity.
Gospodarka Chin stała się pierwszą gospodarką na świecie, która przekroczyła parytet siły nabywczej.
In terms of volume, it overtook the US a long time ago.
Pod względem wielkości już dawno pokonała USA.
The USA comes second, then India, 1.5 billion people, and then Japan, with Russia in the fifth place.
Na drugim miejscu są Stany Zjednoczone, potem Indie, 1,5 miliarda ludzi, a następnie Japonia, z Rosją na piątym miejscu.
Russia was the first economy in Europe last year, despite all the sanctions and restrictions.
Rosja była pierwszą gospodarką w Europie w zeszłym roku, pomimo wszystkich sankcji i ograniczeń.
Is it normal from your point of view?
Czy to normalne z twojego punktu widzenia?
Sanctions, restrictions, impossibility of payments in dollars, being cut off from SWIFT services, sanctions against our ships carrying oil, sanctions against airplanes, sanctions in everything, everywhere.
Sankcje, restrykcje i niemożliwość płatności w dolarach, bycie odciętym od usługi SWIFT, sankcje przeciwko statkom przewożącym ropę, sankcje przeciwko samolotom, sankcje na wszystko, wszędzie.
Самое большое количество санкций в мире, которые
Największa liczba sankcji na świecie, które są stosowane, jest stosowana przeciwko Rosji.
The largest number of sanctions in the world which are applied are applied against Russia.
W tym czasie staliśmy się pierwszą gospodarką Europy.
And we have become Europe's first economy during this time.
Но надо же подумать.
Narzędzia stosowane przez USA nie działają.
The tools that the US uses don't work.
Cóż, trzeba się zastanowić, co robić.
Well, one has to think about what to do.
Jeśli ta świadomość dotrze do elit rządzących, to tak, wtedy pierwsza osoba w państwie będzie działała w oparciu o to, czego oczekują od niej wyborcy i ludzie, którzy podejmują decyzje na różnych szczeblach.
If this realization comes to the ruling elites, then yes, then the first person of the state will act in anticipation of what the voters and the people who make decisions at various levels expect from this person.
Wtedy może coś się zmieni.
Then maybe something will change.